Siemaneczko, z tej strony Dawidek Polska. E, w ogóle witam Was w takim filmie troszeczkę informacyjnym mm, i trochę lepszym pod względem audio. Jak widzicie, mam tu mikrofonik i będę git. Dobra, a teraz musimy przejść do informacji, które będą czekać. I w ogóle na samym wstępie e, chcę życzyć wszystkim e, szczęśliwych walentynek, bo jest dzisiaj czternastego lutego, więc wszystkich szczęśliwych walentynek. No to co, więc zacznijmy. E, witam mm, i muszę wam przekazać dwie rzeczy. Najpierw może są ściągnę słuchawki? Są po co miałem? Nie wiem. Dobrze, muszę wam przekazać parę informacji. Pierwsza z informacji. Mm, zmiana na tym kanale. E, na tym kanale po prostu będą zmiany, ale zanim jeszcze zmiany. <clears throat> Który to czternastego luty, tak. Mhm. Teraz wy mówicie do mnie pewnie. Chłopie, gdzieś ty był przez cały miesiąc? Czemu żeś nie nagrywał? A to już, już tłumaczę. E, no, nie było mnie, ponieważ mm, przez film z fajerwerkami w sumie był, bo go usunąłem. Tak, nie wiem, no po prostu. Mnie to śmieszy. Ale to bardzo mnie śmieszy, e, ponieważ no znów blokada. Znów. Ile e, na tym kanale chyba miałem pięć blokad. E, dwa ostrzeżenia miałem. Gdzieś jakiegoś trzeciego lutego jeszcze. czternastego skończyło się. Więc wolałbym nie dostać już więcej bana, bo z tego co czytałem coś tam to yy, yy, i jeśli dostanę kolejne, no to wtedy kolejne zagrożenia, yy, to wtedy po prostu jeszcze dłużej będę miał bana. No to fajnie. To muszę się hamować. Yy. Bardzo przepraszam, ale to jeszcze raz bardzo, ale to bardzo przepraszam za tą przerwę dłuższą. Yy. No i chciałem wam poinformować jeszcze. <clears throat> Jeszcze nie wiem kiedy. Po prostu ten film jest nagrywany bardzo, to bardzo, bardzo, ale to bardzo, jeszcze raz powtarzam, bardzo wcześnie. Nie wiem, co jest czternastego lutego, co się stało, ale planuję kupić sobie laptopa. Planuję kupić mikrofon, planuję kupić no, myszkę, po całe rzeczy, myszkę, słuchawki. Nie, nie mówię o jakichś takich słuchawkach, nie, gamingowe. Spoko. E, I planuję otworzyć po prostu... Otworzyć, jak już jest otwarte. No okej, ale planuję nagrywać gaming. E, co dokładnie? Minecraft, Fortnite.
G T A pięć. Mm, mi się wydaje, że G T A pięć spróbuję sobie przejść nawet. Mm. Mm, online, G T A Online też będzie, na pewno, chętnie. Yy, Dying Light. Mm, jak wiemy, Dying Light dwa wychodzi, wyszło raczej, przepraszam, wyszedł czwartego lutego, premiera jest. Yy, pokuszę się o kupienie tej gry, spróbuję jeszcze, zobaczymy, bo mm, też nie chcę nagrywać po prostu, jakby to powiedzieć, no telefonem. Na pewno się pokuszę o zakup Dying Lighta jeden i dodatku. Z dwójką to jeszcze zobaczymy, oczywiście na sto procent przejdziemy, na spokojnie, na sto procent przejdziemy. Z Minecrafta jeszcze przejdę do Minecrafta, ponieważ w Minecrafcie e, będą takie jak Coxcraft mm, grane, no i będę grał może jakieś survivale, też zobaczymy, spróbujemy hardcore, jakieś modyfikacje, zobaczymy, dużo jest planów na Minecrafta. E, z tego co mam zamiar zrobić, otworzyć dla widzów serwer, tak, serwer dla widzów, tak, dobrze słyszeliście, coś wam powiem. I żeby to zrobić, to muszę tak dużo kombinować, że serio mi to wyjdzie też troszkę. Hmm. No dobra, no i tak, tak. Z Discordem jest taki problem. Jeśli z Discordem mm, uda mi się coś zrobić, chodzi mi o boty, T P I T, to skonfigurować totalnie tak, żeby już wyglądał serwer jak serwer, to może, możliwe, jeśli udało mi się do tego czasu skonfigurować, to możliwe, sprawdźcie w link opisie, bo możliwe, że macie właśnie tam social media moje, na przykład Discorda. Yy, tak, zmieniłem trochę podejście do spraw urbexowych. Yy, w jakim sensie? Po prostu na chillku, nie chaotycznie, bo z tego też yy, jakoś dzisiaj po prostu cofnąłem się do pierwszych moich urbexów. No i <laughs> niektóre to serio <laughs> przesada, na przykład to.
Słyszałem, ona wykupiła.
Tak, produkują, ale dalej to nie jest to samo.
<laughs> Ale podobnie.
Na Vivo przechodzi mniej funduszy z projektami ludzi. Ruchanie i zabawy na bandach.
No. Masakra. Albo, albo na przykład jakieś... Um, chcę zrobić klimat. Klimatowo, takie przerażające lekko. Nie chce mi się robić na przykład <laughs> orangutan.
Orangutan w puszce.
Dzień dobry.
Najmocniejsze piwo, tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Beka z tego, po prostu beka. Yy, nie chcę po prostu, żeby to tak wyglądało. Chciałbym, yy, dlatego też poprosił się, poproszę się o wy, wy usunięcie. No chyba, że wy będziecie chcieli na zostawienie yy, takich oto urywków. No to pokuszę się o zostawienie, ale to tylko od was zależy. Mm, już za niedługo wbijam trzysta subików. Mam nadzieję, że wbiję te trzysta, mam nadzieję. Specjal... Yy, ta, na specjal na trzysta poczekacie sobie trochę. Tyle nie mam pomysłów. Yy, jeszcze przejdźmy na chwilkę do Fortnite'a. Z Fortnite'a, z Minecrafta będę robił live'y. Z G T A Online raczej chyba nie. Zobaczę. Montaż będzie bardziej zaawansowany, bo jak wiecie, montuję to wszystko na telefonie. Yy, będzie zaawansowany w Premiere Pro, już parę poradników sobie tam pooglądałem. Yy, coś tam się dowiedziałem, gdzie co leży, gdzie co, gdzie jak, jak to porobić. Wiem, że montaż w Premiere Pro jest o wiele, o wiele, o wiele, jeszcze raz powtarzam, o wiele gorszy niż montaż na przykład na telefonie. Montaż na telefonie to jest bardzo proste. Yy, yy, problem jest taki, że chciałbym się pokusić o kamerkę na moim, yy, moich filmach niektórych. Yy, co do kamerki będę, będę musiał zmienić pomieszczenie po prostu. Yy, nie, nie, nie na takie spokojnie jak tu. Nie pytajcie, co tam się odpala. Ogólnie chciałbym po prostu powiedzieć jeszcze yy, o moim kanale gamingowym, to tutaj was zapraszam, tutaj wam się wyświetla. E, tam właśnie pojawią się gry, na tym kanale to się pojawi urbexy, vlogi. Mm. No i w sumie co, no i jakieś przerażające rzeczy, które znajdę, może czas, czasie po-, pojawią się tam creepypasty. Mm, może. Na gamingowym, tak jak powiedziałem, co już będzie. No to teraz przejdźmy do trzeciego kanału. E, muzyczny, który wam się tutaj wyświetla. Mm, polecam tutaj. Mm, tutaj polecam do tego kanału na serwer, bo tutaj to już w ogóle sztos. E, już wam powiem dokładnie co. E, co dokładnie? No już wam wytłumaczę. Mm, tam będą nuty. Mm, miksy, nuty moje, jakieś przerobione covery różne T P i T D. E, pokuszę się o niezdradzanie po prostu szczegółów, jaka nuta kiedy, gdzie nadejdzie. Em, bo pierwsza, z tego co planuję, pierwsza nuta, która ma wejść na ten kanał, to będzie pierwsza nuta. Druga nuta będzie wejdzie na mój, na, na mój ten muzyczny, a pierwsza nuta wejdzie na mój kanał główny. Wiem, bez sensu, ale to jest takie promowanie tego właśnie kanału, więc jakby posunę się takiego zabiegu. Mm, posunę się też do mm, <laughs> mix masteringu.
Próbowałem się posunąć. E, no nie dałem rady. Mm, e, mój kolega będzie musiał mi pomóc. Bardzo dziękuję za e, pomoc. To mi jeszcze dopiero nadejdzie. E, próbowałem się i szczerze nie wiedziałem, że to jest tak trudne. Nie wiedziałem, że to też... Ja wiem, ja wiem, ja też, że to też ma y, od mikrofonu zależy, ale nie wiedziałem. Jestem debilem, ale nie wiedziałem. Po prostu nie wiedziałem. Okej, wiem. Mogę się palnąć w łeb, ale no mniejsza, no. Na tym kanale jeszcze moim głównym możliwe się znajdą laptopy. Dobrze, no to, to, to w sumie mm, można powiedzieć za zaliczone. E, jeszcze powiem, że na moim muzycznym kanale pojawiam się, będą się pojawiać może co parę tygodni, na pewno nie miesięcy. No chyba że będzie taka przerwa, to znaczy, że po prostu nie chciało mi się, albo po prostu, nie wiem, coś się stało w moim życiu, nie wiem, nie wiem, złowany byłem, to też można zrobić takie nutę. Może. Zobaczymy. No ale to by było tyle w sumie. E, wpadajcie na ten kanał, na ten. Mm, tutaj wam się wyświetlają. E, chciałbym ich wypromować po prostu, no w sumie Bananek jest wypromowany, więc e, promowany, nawet nie wypromowany, tylko on ma po prostu więcej subskrypcji niż Patryczek. Patryczek będzie miał dłuższą przerwę. Mm, chciałbym tylko e, podziękować Patryczkowi za mm, fatygę, w sumie fatygę, e, za pomoc w wypromowaniu mojego kanału bardzo, bardzo dawno, za fatygę tą. No, a Bananek mam nadzieję, że z tobą tam zrobię jakąś, nie wiem, może, może jakiś Fortnite, Minecraft, zobaczymy. No to co, wpadajcie jeszcze na ten, na ten kanał, te moje dwa kanały, macie wszystkie linki w opisie potrzebne, tak samo do social media, tam się wyświetla przycisk subskrypcji. E, polecałbym wkliknąć, e, po prostu chciałbym, żebyście byli na bieżąco. No i tak samo lajkacza, to tyle. Siema. Boom.